Dobry ludziska i w dzisiejszym odcinku zagram sobie jak zawsze w FIFA. Gram teraz angielskim składem. Kolo ma o 100 razy bogatszy skład ode mnie, też angielskim gra. Ma Diego Costę, Van Persiego, Rooneya. No to będzie przewalony meczyk. Ale moim nowym zakupem właśnie widzicie tutaj jest DGA i Sterling. I trochę formacji zmieniłem. Sterling ogólnie przewalony zawodnik, na pejsik dobry, na propsie. Teraz tylko jeszcze muszę obronę ulepszyć i by było ok. Dobra. Siódma liga, 6 na razie punktów, 5 meczy do rozegrania. Chociaż żeby wyjść z tej siódmej ligi, na mistrzostwo nie liczę na razie. Dobra, Balotelli tutaj Murzyn biegnie. Poda do... Aj, Sterlinga popchli. No i dobra, główka. Ale źle. Dobra, tutaj na patencie co z nami będzie. Tutaj zabierz piłę ziomuś i Sterling. I Sterling 4 style, 4 ma gwiazdki. I to powinien być faul, ale widać, że sędzia nie ma oczów. Tylko ma, kurde, rzęsy. Dobra, Kabela. Balotelli. O, fuck. Zblokowali mi go. Też muszę zmienić na lewym skrzydle mojego Cazorle, bo kurde nie gra. Słaby jest strasznie. Tu chyba pierwsza bramka. Aj, słupek mi uratował. Chuj mu w dupę. Cazorla tutaj 0 pace, znaczy ma strasznie mało pace'a. 84 rated. Ale nie lubię. Dobra, zawal się tutaj. No i golik. Pięknie. Balotelli. Pierwsza brameczka. Pistachio. Poszłem na siłę. Miałem już strzelać na finezję, ale nieraz lepiej na siłę. Nie wiem, dlaczego ma Tima Howarda w bramce. Strasznie. Znaczy 82 rated, nie wiem. A nie jest też strasznie drogi. 80 tylko 2. 82. 82 rated jest. A 1500 kosztuje. Nie wiem, ale zauważyłem, tacy właśnie kolesie z takim właśnie teamem strasznie źle grają. Niektórzy, co mają słabsze teamy, lepiej grają od nich. Nie wiem dlaczego, po prostu może kupują coinsy czy coś.
A niektórzy muszą po prostu zagrać dużo meczy czy coś, żeby uzyskać taki skład fajny. Znaczy mój skład nie jest na razie fajny, jest przeciętny, ale kiedyś dojdę do rajskiego. Do rajskiego 1. Pozdro dla kumatych spalony. Dobra. Dobra, jeszcze tutaj jedną brameczkę, żeby było safety. Krótko se rozegramy. Tam widzę Balotelli się odkrył, ale niestety nie udało się. Cazorla. Okej. Nieraz tacy kolesie, nie wiem, na chwilę pauzują grę i nie wiem, chyba idą po starszego brata czy po tatę, żeby im wygrał mecz. Bo od razu widać, że inaczej ktoś gra, tak.
Playing for inspiring objects from the stands.
Dobra, wkurza mnie, Sterling trochę się schował, a powinien być bardziej wysunięty. Jakby był wysunięty, to już byśmy na niego grali od razu. Jakieś formację może inną, podobną sobie zmienię, żeby było bardziej tych, żeby bardziej ci skrzydłowi byli tak odkryci, co nie? O, ładnie. GG Amoroso. Miałem włożyć zamiast Cazorli Remiego, ale myślę nad zakupem Schürrle. Dobra, tutaj skillik i teraz patrzcie Sterlinga. Na patencie leci sobie Sterling. Każdy myśli, że aj, nie tak. Ale może teraz sobie aj, Kabela też niestety nie. Miałem innego fejka zrobić, bo jest taki jeden fejk, że za plecy sobie wrzuca piłeczkę ładnie. A nie udało się niestety. Dobra, tutaj Diego Koszty trzeba, no, ładnie. Aj, Rooney niby taki mały, ale główki ma. Więc trzeba uważać. Jak ja bym miał taki chociaż team, kurde, to bym pokazał. Aj. Tutaj jeszcze go zepchnął. Murzyn, wstawaj. Dobra, bank. Aj! Trochę bardziej do środka bym strzelił, to może by weszła. Dobra, Diego Costa, następny bieg. Aj, nie udało się. No i po co był mu ten skill? Teraz raczej zabiorę piłkę. Albo nie. Albo tak. A może? Dobra, mam. No.
O, dobra. No i do Sterlinga znowu. Sterling tutaj. Kurde, nie udało się. Albo? Propsowo. Mangala. Rzuta. Nie ma nikogo na główkę. Co tu zrobił? Co tu zrobił? I do środka. I bańk. I Cazorla przeszczelił. Ale dobra. Nie wiem, jak on tego nie złapał. Ale dobra. No, mnie dziwi strasznie, bo Courtois taki dobry bramkarz. 86 rated i 18 tysięcy 20. Jakby mi się bardzo chciało, to bym może na niego uzbierał, ale nie chce mi się.
4 minutes of added time.
Może kiedyś jak końce se kupię, to go kupię. Taka sytuacja. Końce też trochę tak ryzykownie teraz kupywać, ale przyjdą czasy, że się kupi. O, co to było? Dega to by złapał w śnie. Dobra, De Gea. No na razie Dega na czystym koncie, ale nie wiem, coś czuję, że mi szczeli zaraz ziomuś. O, właśnie taka akcja. No i gol. Kurwa mać, wiedziałem. No wiedziałem, ósemka. Ósemka Van Persie. No. Piękna akcja 1-2, znaczy nie, chujowa, wiem o tym, ale trafiło mu się. No już powinien trafić takim składem. Teraz mam zamiar sprzedawać mój cały włoski skład i sobie, nie wiem, na pewno nikogo większego sobie nie kupię, ale chociaż ulepszyć moją obronę. No i takie tam. No bo troszeczkę włożyłem w ten włoski skład, nie powiem. Trochę będzie ciężko się z Ibarbo, OP zawodnikiem w Fifie rozstać, ale no, co zrobisz, nic nie zrobisz, tak? Żyje się dalej. Dobra, tu Murzyn. Onucza, kurde, taki tani obrońca, 80, 75 rated, ale robi job, co nie? Wlar tak trochę mniej, ale no nie będę chyba oczywiście w obronę pakował. Trzeba w atak. Tutaj Balotelli odegra i czysta pozycja. Teraz tylko przerzut do... A, chciałem do Sterlinga, tam był czysty. Chociaż po Murzynie nigdy nie wiadomo, czy czysty, czy brudny, ale... Dobra. Okej, Cazorla. Już miałem do środka schodzić, ale niestety. Życie na patencie, co z nami będzie i odebra... Dawaj piłę.
Okej, Onucha. Johnson też chyba, Johnsona też zmienię. Chociaż ładnie mi się tutaj zgrywa z Liverpoolem, bo mam na lewej całej stronie Liverpool, bo mam Sterlinga i Balotelliego. Nie na lewej, ale tak trzech graczy mam. Czy nawet więcej. No i Tim Howard, kurde, zrobił nam wrzuta na Vlara. Dobra. Azpilicueta raczej nie będzie strzelał, ale spalony niestety. A może jeszcze se Sandro. A Sandro to w ogóle nie wiem po co go kupiłem, bo chciałem wypróbować sobie taki formację z defensywnym pomocnikiem i się nie przyjęło. I jest strasznie słaby Sandro. Ale nadal nim gram, póki się kontrakty nie skończą. Cebulacko gram, nie wiem, ale no trzeba jakoś. Dobra, tutaj Gigi Amoroso. Kurwa. Aj, źle. Ramsey. Też Ramsey strasznie słaby, miałem go. Taki drogi skład mieć, a nie mieć na jakiegoś lepszego pomocnika, to... Szczerze nie wiem, jak teraz stoi Di Maria, ale chyba kilka milionów, czy milion? Więc dlatego. No i gol. Aj, na farcie. Mógł przyjąć. Chociaż już wybiegałem bramkarzem. On ciągle podaje do Rooneya i po prostu wrzutkę robi do Van Persiego. Ale daje radę. No nie powiem, jeszcze chciałbym jakąś akcję Fistachio zrobić, ale nie wiem, czy się uda. Tutaj blink, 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 blank i poda. No kurwa, wiedziałem. No i gol. Albo nie. Dobra. Dobrze, że wyszłem. Niepotrzebnie wychodziłem obrońcą, ale dobra, już wali na 100, bo gramy dalej. No i wybicie. Muszę wygrać ten mecz. Chcę chociaż... Nie chcę spaść na pewno z tej ligi, bo no hajsy idą lepsze. Jeszcze mam 4 mecze po tym, więc wolę wygrać. Dawaj piłę, ziomuś. Gramy. Sanchez też, kurde, strasznie OP player. Taki to moim zdaniem jest drugi czy tam trzeci najlepszy piłkarz w lidze angielskiej. No i tyle w temacie. Pierwszym moim zdaniem jest Di Maria. Jakby chociaż Real mu tam Di Marii trochę więcej zapłacił, to by został, ale niestety on najwięcej ogólnie biegał z całej drużyny i najmniej zarabiał. Jest trochę dziwne.
Dobra, Cazorla. Cazorla. O, jaka wrzuta. Dawaj. Jest! Piękny gol, kurde. Highlights. Ale ja pierdolę. Nie, nie, dobra. Niech im będzie. Ale nieźle wjechał tutaj na patencie. Jakby nie było tutaj spalanego, to pięknie. Dobra, faul. Taka akcja to ładna, nie powiem. Cazorla to chyba takie staty ma tylko, że dlatego, że ładne ma dośrodkowania i zajebiście mu teraz Sandro podał. Idzie na Quicksella i tak i tak więcej za niego nie zarobię, bo on tak strasznie tani był. 600 zarobię, a na pewno za nim tysiak go kupiłem, więc 400 straty, a to takie tam. Dobra, bank. Czech nadal tutaj się trzyma w fifce 15 tysi. Miałem kupywać Czecha, ale mówię, aj, już bym wolał Courtois. Chelsea zawsze ma dobrych bramkarzy, jak nie Czech, to Courtois, jak nie Courtois, to jeszcze był taki, pamiętam, starszy bramkarz. Nie pamiętam, jak się <laughs> nazywa, ale już nie gra. No i kurwa, farciarz jebany. Czemu zawsze pod koniec? Zawsze dobrze zaczynam, później zaczynam tracić, kurde, highlights, plays, entertainment, a chciałbym wygrać, nie powiem. Dobra, bank. Azpilicueta. Ładne. O, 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 do kabeli. Kabela jeszcze tu. Kurwa, dawaj. Nie poddajemy się. Full attack zaraz pójdzie. Tylko nie chcę klikać, bo stracę piłę. Oj, Sterling dzisiaj się nie pokazał, ale w innych grach grał super, nie powiem. No to zawsze jakiś tam trik, coś tam pójdzie ofensywnego. No, na miejsce Kabeli oczywiście bym chciał Di Marii, ale nie, nie ma takich szans. O, brzydkie podanie. Oj, coś tu Sandro próbował. Najgorszy gracz w mojej drużynie próbował, ale się nie udało. Dobra, piłę. Bierz, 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 bierz. Full attack. O, o, o kurde. Nie, co on zrobił? Misklik. Ja. A i tak, tak spalony był, więc pozdro 600. No ten